Mamy kolejne pytanie. Jak często i czym kąpać psa w domu, w tym przypadku Maltańczyka, i jak często chodzić na wizyty do groomera? Częstotliwość wizyt waszego pieska w salonie groomerskim jest uzależniona od tego, jak często pielęgnujecie go w domu, ile macie na to czasu. Każdy pies, który posiada sierść, a wszystkie takową posiadają, ale oczywiście pielęgnacja psa krótkowłosego, a na przykład Maltańczyka jest całkowicie inna i bardziej złożona.
Cześć, to znowu my. Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku Zapytaj Groomera. Zasypujecie nas bardzo kreatywnymi pytaniami. Te pytania są z odcinka na odcinek coraz ciekawsze, ale my chcemy więcej.
Dlatego napiszcie w komentarzu, jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania. Pamiętajcie, nie ma głupich pytań, a my na wszystkie odpowiemy.
To zaczynamy!
Mamy kolejne pytanie. Jak często i czym kąpać psa w domu, w tym przypadku Maltańczyka, i jak często chodzić na wizyty do groomera? Częstotliwość wizyt waszego pieska w salonie groomerskim jest uzależniona od tego, jak często pielęgnujecie go w domu, ile macie na to czasu. Każdy pies, który posiada sierść, a wszystkie takową posiadają, ale oczywiście pielęgnacja psa krótkowłosego, a na przykład Maltańczyka jest całkowicie inna i bardziej złożona. Dlatego w przypadku Maltańczyka na pewno ta pielęgnacja będzie wymagała waszego większego zaangażowania. Tak samo jak w przypadku waszych włosów, o które dbacie codziennie, przeczesujecie, myjecie, tak samo w przypadku psa regularność jest bardzo istotna. To nie jest tak, że wystarczy psa przeczesać raz na 2 miesiące i on nie będzie miał kołtunów. Tak samo jak wy czeszecie swoje włosy codziennie, kilka razy dziennie, tak samo o waszego psa należy dbać, ażeby nie powstały kołtuny. Co oczywiście nie oznacza, że musicie go kąpać codziennie. Kąpiele wykonujemy wtedy, kiedy jest taka potrzeba. Możecie wykonywać spokojnie kąpiel swojego psa raz na tydzień, żeby odpowiednio odżywić jego sierść. Kiedy widzicie, że nie ma potrzeby kąpania raz na tydzień, możecie spokojnie wykąpać raz na 2 tygodnie. Wszystko zależy od tego, jaki tryb życia prowadzi wasz pies, jak bardzo się przetłuszcza, więc zawsze te rzeczy musicie dopasować indywidualnie do waszego pieska. Możecie używać na przykład odżywek bez spłukiwania, żeby nie poniszczyć tej sierści. W domu musicie używać pudlówek, szczotek pinowych i grzebienia. Grzebieniem, co jest bardzo istotne, nie rozczesujecie psa, nie wyrywacie tych kołtunów, tylko sprawdzacie, czy one są. Jeżeli wystąpią, wtedy używacie szczotki, ażeby nie sprawiać psu dyskomfortu. Jeżeli chodzi o same wizyty u groomera, mamy klientów, którzy chodzą nas co 2 tygodnie, co miesiąc, co 2 miesiące, co 3 miesiące. Wszystko zależy od tego, jaką fryzurę chcecie utrzymać od pieska, czy chcecie, ażeby wasz piesek był na bieżąco odświeżony i też oczywiście jakie macie fundusze.
Niemniej jednak taki standard chodzenia do fryzjera, kiedy już jest potrzeba ostrzyżenia pieska, to są 2 miesiące. Wielu klientów zakłada, że strzyżenie psa w salonie groomerskim czy w domu to jest fanaberia, ale tak nie jest, ponieważ psy, którym sierść rośnie cały czas, po pewnym czasie nie będą widziały na oczy, będą się straszliwie brudziły w czasie załatwiania swoich potrzeb fizjologicznych, będzie z tym duży problem, dlatego regularność wizyt u groomera jest bardzo istotna, ażeby żyło Wam się dobrze z Waszym pieskiem i żeby oczywiście Wasz piesek również odczuwał odpowiedni komfort życia wśród nas.
Mamy również klientów, którzy chodzą o wiele częściej niż co 2 miesiące, ale również zdarzają się klienci, którzy preferują dłuższe fryzury, dbają o pieska w domu i zjawiają się u nas w salonie co 4 miesiące, aby delikatnie podrównać sierść. To wszystko zależy od tego, jakie Wy macie oczekiwania, ale również od tego, jak pielęgnujecie pieska w domu. A w czym kąpać Maltańczyka? Już mówię. Pamiętajcie o tym, że poprawna kąpiel powinna składać się z dwóch pielęgnacji w kąpieli. Pierwsza pielęgnacja to jest szampon oczyszczający, czyli oczyszczamy sierść psa z brudu, kurzu. Kolejny krok to szampon funkcyjny, czyli na przykład szampon nawilżający. Wy w domu powinniście nawilżać swoje pieski, jeżeli mówimy o piesku, jeżeli mówimy o Maltańczyku. Powinniście je nawilżać, używać również odżywek. Ale odżywka to już jest trzeci krok pielęgnacji w kąpieli. Więc finalnie pierwszy krok to szampon oczyszczający, drugi krok to szampon nawilżający, a trzeci krok to odżywka, którą powinniście spłukać.
Jeżeli chodzi o rasę Maltańczyk, czy ogólnie rasy białe, pamiętajcie o jednym bardzo ważnym aspekcie, o którym klienci zapominają, mianowicie nadużywanie szamponu wybielającego. Pamiętajcie, że szampon wybielający posiada w swoim składzie substancje aktywne, które wysuszają sierść Waszego psa. Więc jeżeli chcecie je używać w swoich domach, róbcie to sporadycznie, na pewno nie non-stop, ponieważ w konsekwencji sierść Waszego psa będzie bardzo zniszczona.
Co jeszcze ważne, nie kierujcie się zdjęciem z etykiety szamponu. To, że na etykiecie jest Maltańczyk, to nie znaczy, że szampon jest super i musicie go mieć, bo na etykiecie widnieje zdjęcie rasy, którą Wy posiadacie. Kierujcie się jakością produktów. W naszych salonach używamy włoskiej marki Jup, która jest dla nas w pełni sprawdzona, posiada szeroką gamę kosmetyków, posiada również preparaty dla szczeniąt, preparaty hipoalergiczne, więc zweryfikujcie ich ofertę i może akurat coś sprawdzi się u Waszego pieska.
Reasumując, pamiętajcie o tym, że o psa trzeba regularnie dbać. Same wizyty u groomera nie sprawią, że wasz pies będzie codziennie w odpowiedniej kondycji pod względem kołtunów, pod względem czystości na przykład okolic oczu. O te wszystkie miejsca musicie dbać, o włosy waszego psa również musicie dbać, tak jak o swoje. Dlatego wizyty powinny się oczywiście odbywać u groomera systematycznie, ale jeszcze bardziej systematycznie wy powinniście dbać o waszego pieska w zaciszu domowym.
Dziś już czas się pożegnać. Serdecznie Wam dziękujemy, że byliście z nami.
Aby być na bieżąco, nie zapomnijcie nacisnąć subskrypcji oraz dzwoneczka. Naciśnięcie dzwoneczka jest bardzo istotne, ażebyście dostali powiadomienie o kolejnych odcinkach na kanale.